Spójrz na tego wspaniałego burgera. Nie możesz się doczekać, aby wziąć gryza? Niestety, eleganckie jedzenie burgera jest niemal niemożliwe, ponieważ jego składniki wypadają ze środka. Czy wiesz dlaczego? Okazuje się, że od zawsze robiliśmy to źle. Najlepszym sposobem na jedzenie burgera jest odwrócenie go do góry nogami. Zaokrąglona część bułki posłuży jako miseczka, która utrzyma składniki w środku. Nie ma za co. Karteczki samoprzylepne są bardzo przydatne, ale mają jedną irytującą cechę. Zwijają się po przylepieniu do powierzchni. Gdy jednak oderwiesz je z boku, unikniesz tego efektu. Czysta magia! Jeśli mi nie wierzysz, idź i sprawdź to sam. Ślizganie się na skórce od banana to nie jedyny sposób jej wykorzystania. Istnieje lepsza opcja. Potrzyj skórzane buty wewnętrzną częścią skórki. Buty będą błyszczeć, jak gdyby zostały wyczyszczone drogą pastą. Jeśli chodzi o wiązanie szlafroka, istnieje tylko jeden prawidłowy sposób, prawda? Nie! Możesz wyjąć pasek, przeciągnąć go przez przednie szlufki i ściągnąć z przodu. W ten sposób zawiążesz szlafrok tak mocno, jak chcesz, unikając nieprzyjemnego ściskania w pasie. Kształt butelek ze sprayem umożliwia zawieszenie ich na wieszaku lub sznurku, aby zaoszczędzić miejsce w szafce. Kto powiedział, że nie można zjeść ogryzka jabłka? Jeśli zaczniesz jeść jabłko od dołu do góry, schrupiesz ogryzek wraz z pozostałą częścią owocu. Technologia bezodpadowa. Jabłka mają inną zaskakującą cechę. Gdy chcesz podzielić się nim ze znajomym, ale nie masz noża, możesz podzielić owoc na pół ręką. Niektórzy tiktokerzy prezentowali ten trik i wydaje się całkiem prosty. Obejrzyj górną część jabłka i wyobraź sobie linię, wzdłuż której je przełamiesz. Umieść lewą dłoń na jabłku w taki sposób, następnie rozłóż palce prawej dłoni po drugiej stronie owocu, o tak, i zacznij ciągnąć. Upewnij się, że twoje dłonie nie są śliskie. Wkrótce jabłko powinno podzielić się na dwie części. Okrągły ser czy też szynka nie zawsze pasują do kwadratowego chleba tostowego. Na szczęście istnieje trik, aby całkowicie przykryć kanapkę. Przekrój dwa okrągłe kawałki sera lub szynki na pół i umieść je na chlebie tak, aby prosta strona była skierowana w kierunku skórki. No i proszę, w pełni zakryta kanapka. Jeśli uwielbiasz jeść lody z kartonika, ale nie lubisz marznących palców, użyj dużego kubka jako podkładki, aby ogrzać dłonie. Gdy nie masz kuchni lub nie lubisz gotować, kubek może stać się twoim najlepszym przyjacielem. Inteligentni podróżnicy przystosowali wiele klasycznych przepisów, które można przygotować używając kubka i kuchenki mikrofalowej. Obejmują one owsiankę, makaron, brownie, a nawet pizzę. Poeksperymentuj z nowymi przepisami. Po skończeniu gotowania i umyciu naczyń czas włożyć kubek do ociekacza. Większość ludzi wkłada kubki do góry nogami, w ten sposób. Ale co jeśli masz za dużo kubków, które się nie mieszczą? Zawieś je do góry dnem za ucho.
Pewnie znasz sensacyjne doniesienia o durszlakach. Nie powinno się wyrzucać jedzenia z garnka do durszlaka. Wsuń zaokrągloną część do garnka i odsącz wodę. To bardzo ułatwia życie, zwłaszcza jeśli średnica durszlaka jest dopasowana do średnicy twojego garnka. Ale to nie wszystko. Tak, durszlak jest pełen tajemnic. Przyda ci się do malowania abstrakcyjnych wzorów, nawet jeśli nie skończyłeś szkoły plastycznej. Połóż durszlak na płótnie, wlej do środka różne farby akrylowe i pozwól, aby rozlały się i rozprowadziły po płótnie. Następnie zdejmij naczynie i zmień wzór według własnych upodobań. Możesz użyć suszarki do wysuszenia obrazu, tynku na ścianie, a nawet mokrych butów. Jeśli kiedyś będzie dokuczał ci upał, a nie jesteś fanem klimatyzacji, możesz odświeżyć się używając trybu zimnego nawiewu w suszarce. Czasami dżinsy są po prostu zbyt ciasne, a pas naciska na brzuch. Nie daj się niewygodzie. Rozepnij dżinsy nad zamkiem, przewlecz gumkę do włosów przez dziurkę od guzika i owiń ją w ten sposób. Następnie nałóż drugi koniec gumki na guzik. W ten sposób dżinsy będą zapięte, a twój brzuch ci podziękuje. Trik ten sprawdza się także w przypadku spódnic i spodni z podobnym zapięciem. Użyj chleba do miski zupy. Wybierz bochenek o odpowiednim kształcie, odetnij czubek, wyjmij miąższ i włóż do środka jedzenie. Pamiętaj tylko, że takie naczynie jest bardzo nietrwałe. Albo skończ posiłek przed jego rozmięknięciem, albo zrób to co ja i po prostu zjedz je. Pycha! Gdy wiążesz wokół siebie ręcznik, pewnie wpychasz róg ręcznika do środka. Spróbuj owinąć materiał wokół talii i włóż nadmiar tkaniny pod spód. Twoje życie już nigdy nie będzie takie samo. Teraz możesz tańczyć, biegać i skakać, a ręcznik nigdy nie spadnie. Ups! Myślisz, że wiesz wszystko o butach do biegania? Posłuchaj, ten mały otwór nazywamy blokadą pięty i znajduje się tu nie bez powodu. Włóż sznurówkę z tej samej strony do tego otworu. Następnie przewlecz ją z przeciwnej strony przez tę pętlę. Teraz twoja pięta jest zablokowana i możesz ruszać w drogę. Kontenery transportowe świetnie nadają się do przewożenia produktów z jednego końca świata na drugi, ale nie tylko. Możesz zbudować wspaniały dom, wykorzystując jeden lub kilka kontenerów. Jest to coraz bardziej popularne na całym świecie. Ludzie kupują używane kontenery, przywożą je do siebie i budują wygodne domy ze wszystkimi udogodnieniami, w tym z elektrycznością, hydrauliką, siecią Wi-Fi itd. Niektórzy przedsiębiorcy używają kontenerów do budowy kawiarni, biur, a nawet hoteli o unikatowej architekturze. Jeśli spodobał Ci się ten pomysł, nie zapomnij przed zakupem upewnić się, że Twój kontener nie zawiera toksycznych substancji. Czy kiedyś zdarzyło Ci się kupić świeżą sałatę w doniczce? Pewnie tak. Ale czy wiesz, że korzeni nie trzeba wcale od razu wyrzucać? Oderwij liście, które zamierzasz zjeść, a następnie zanurz doniczkę z korzeniami w szklance wypełnionej do połowy wodą. Po pewnym czasie wyrosną nowe liście.
Gdy wlewasz żel do prania do pralki, używasz miarki. Niestety wiele żelu zostaje wtedy wewnątrz miarki, co potrafi być irytujące. Dlaczego po prostu nie włożysz jej do pralki? Miarka zostanie wyczyszczona, a dla twojego prania i tak nie zrobi to żadnej różnicy. Nie wyrzucaj ulubionego lakieru do paznokci, jeśli stwardniał. Szczelnie zamknij buteleczkę i na chwilę włóż ją do gorącej wody. Po kilku minutach lakier znowu będzie płynny. Teraz z łatwością nałożysz go na paznokcie, oszczędzając pieniądze. Ten trik z TikToka jest niesamowity. Okazuje się, że możesz rozwiązać kostkę Rubika, korzystając tylko z dwóch ruchów i zaczynając od dowolnej pozycji. Czasami zajmuje to trochę dłużej, ale w końcu ci się uda. Wystarczy tylko powtarzać te ruchy. Obróć lewą część w lewo, następnie górną część w prawo. Powtarzaj tę sekwencję raz za razem, a w końcu kostka Rubika zacznie rozwiązywać się sama w twoich dłoniach. Ta wskazówka zmieni świat przekąsek owocowych. Pokrój w plasterki połowę pomarańczy i zielone jabłko. Rozłóż plasterki owoców razem, tworząc wzór pasków. Nie tylko wygląda to pięknie, ale też sprawia, że jabłka nie zmieniają koloru na brązowy. Poza tym owoce wymieniają się smakami. Smacznego! Jeśli w butelce prawie nie ma sosu, ale wciąż wystarczy na jeden posiłek, nie wyrzucaj pojemnika. Możesz z łatwością przenieść sos do górnej części butelki. Przytrzymaj ją do góry nogami, a potem zamachnij się tak, jakbyś chciał rzucić piłkę. Sos przesunie się w górę. Pamiętaj tylko, aby zakręcić butelkę. W przeciwnym razie, cóż, nie chcesz chyba mieć nowych wzorów na suficie. Twój smartfon to prawdziwy skarbiec ukrytych narzędzi i funkcji. Oto jedna z nich. Uruchom dowolną aplikację do szkicowania i wybierz pędzel i kolor, którego chcesz użyć. Połóż smartfon na gładkiej powierzchni i zakręć nim. Gdy urządzenie się obraca, dotknij ekranu palcem. Narysujesz idealną spiralę, przesuwając palec ze środka ekranu do jego krawędzi.